Siemano łobuzy, witam was pajdak z LamGamestv. Dzisiaj taki mały suplemencik do historii Tomb Raidera, czyli wczesna beta Tomb Raidera 2 wydana w 16 czerwca właśnie na PlayStation, gdzie mamy do przemierzenia fragment etapu Wreck of Maria Doria. Lecz wygląda to dosyć inaczej, spójrzcie, nawet pasek życia jest jeszcze taki, jak był w PSX-owskiej, w PC-owskiej też był właśnie brązowy, dopiero później dodali kolorowy. Inwentory wygląda też inaczej. Spójrzcie w ogóle, jakie to są creepy dźwięki. Przerażające, dobrze, że to zmienili. W ogóle co można zauważyć na pierwszy rzut oka? Lara ma z deka inny design kostiumu, bo później miała właśnie w oficjalnej wersji <coughs> niebieściejszy. Tutaj ma wstawki czerwone. Oczywiście zanurzamy się i Lara zaczyna łapać oddech, no ale to już są takie smaczki, że po prostu można to wybaczyć. W końcu to jest wczesna beta. Tekstury tutaj zbytnio się nie różnią, jakoś tak za zbytnio nie zauważyłem za dużych różnic, jednak jest tutaj pełno błędów, jeżeli chodzi o konstrukcję levelu. Zobaczcie, mamy tutaj na przykład te drzwi, no klasyka, no nie? Każdy pamięta, że to jest czasóweczka, trzeba szybko przebiec tam do kolejnego miejsca, żeby drzwi były dalej otwarte, znaczy żeby się nie zamknęły, także tutaj wchodzimy, drzwi te tutaj główne mają inną trochę teksturę, no i się zamykają, wszystko jest pięknie, fajnie, ale one zamykać się powinny, zaraz zresztą zobaczycie, o co mi chodzi. Przeciągamy tutaj tego klocucha dalej, no nie, i bierzemy wajchencję, no nie, jak się weźmie wajchencję w dół, to drzwi powinny być otwarte cały czas, a one co robią? Są zamknięte. I tutaj właśnie na tym polega cały myk, że trzeba zrobić pewną sekwencję, żeby się udało to przejść dalej, czyli po prostu kilka razy szybko poruszyć wajchą. Nie zawsze mi się to udaje, także możemy tutaj skusić, zrobić rola, no i powinno się udać przejść, ale ja się nie wyrobiłem w czasie, także sekwencję musimy powtórzyć jeszcze raz. Pamiętajcie tylko, że jak weźmiecie, podniesiecie tą wajchę, to trzeba odczekać, aż po prostu pokrywa cała pójdzie do góry, bo w przeciwnym wypadku sekwencja się nie uda. I tak najlepiej, kurde, z 5 razy, no nie? Czwarty, piąty, rolujemy i biegniemy, i biegniemy, aż się przeszła?
Przeszła. Dobra, no i właśnie tu jest tutaj ten największy szkopuł. No i teraz, jak sami wiecie, otworzyło się tam wejście do pójścia w dół, tak? Bo musimy zgarnąć kluczyk, żeby przejść dalej. Także ja tutaj sobie pozwolę pójść, zanurzyć się i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także dobra, wpadamy, nura dajemy, przekręcamy się, lecimy, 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 lecimy mocno. Uważamy tutaj na rekiny, bo nie są przyjazne dla nas, bo nas tylko interesuje kluczyk. W ogóle paski życia i tego wszystkiego są szersze, dłuższe niż były w finalnej wersji, ale to już taki smaczek, <laughs> naprawdę smaczek. No nie, mimo wszystko tutaj jakoś tam konstrukcja levelu jakoś zbytnio się nie zmieniła. Bieraj klucza, wydupiamy stąd. Uważamy tutaj na te, na rybki, ała, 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 aligatorki, aligatory, mówię rekiny. <laughs> Trzeba uważać, no i w ogóle zajarałem się mocno, że mi się udało zgarnąć taką betę, bo ja strasznie lubię testować takie rzeczy. Mam jeszcze kilka bet, demówek wczesnych i w ogóle innych rzeczy na stanie, także będziemy progresywnie jakoś co jakiś czas będę wypuszczał materiał z takich materiałów, materiał z takich rzeczy, o ile będziecie chcieli to oglądać. Także dobra, mamy już klucza, no to procedura jest dosyć standardowa. Musimy się dostać do miejsca, gdzie jest slot na klucz. Kurde, zawsze w tym labiryncie się gubiłem. Zawsze, zawsze, zawsze. To nie było po prostu takiej możliwości, żebym ja się tu nie zgubił. Nie, to jest przecznicę dalej. Dobra, bo tu jest to. Tak, to będzie przecznicę dalej w tym pomieszczonku. Także szukamy slotu na klucz, ale po prostu ta muza w ekwipunku jest strasznie przerażająca. No dobra, podchodzimy do tego i obczajcie to. Dobrze, że to zmienili. No i w ogóle jeszcze nie ma żadnej zasłonki w ekwipunku ani nic zrobione. No ale tutaj sprawa jest już prosta. Bierzemy, podchodzimy, wajchę przeciągamy. Hop, hop, hop. Wajcha, no jeszcze kroczek w boczek. Dobra, wszystko się zrobiło. W ogóle głośniejszy sample jest tutaj właśnie, jak się weźmie, przyciągnie wajchę. No to też taka ciekawosteczka. Nie wiem, czy ktoś zwracał uwagę na poziomy głośności w finalnej wersji, ale tutaj sampelek był głośniejszy. Przesuwamy tutaj frajera. Czekamy, czekamy, czekamy. Wskakujemy sobie na górkę. Hopa. Wajchensa przeciągamy. No przeciągnij go, nie skacz mi to do tyłu. Dobrze. No i otworzyła się tam klapa, także już sprawa jest <laughs> załatwiona w gruncie rzeczy. I teraz będzie kolejna ciekawostka. Otworzyła się klapa i możemy tutaj zobaczyć, jak wyglądają niedorobione, a w zasadzie brak tekstur w Tomb Raiderze. Nic tutaj nie ma, tylko sześciokąt, tutaj czarny punkcik, przez który nie możemy przejść, a dalej cały korytarz jest niedorobiony. Także tak <laughs> wyglądała właśnie beta Tomb Raidera 2, która ukazała się 16 czerwca w 97 roku. Mam nadzieję, że wam się podobała taka ciekawostka. Jak chcecie ich więcej, to napiszcie w komentarzu, wtedy będą pokazywały się częściej. A tymczasem... O, ścięło się już całkowicie. Czas minął. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!